Witajcie, z tej strony Szagi. Dziś malutkie rozdanie kluczy po raz kolejny na moim kanale, po raz drugi w sumie. Mam do rozdania nie tyle może klucze, co zaproszenia do gry Dota 2. Wiem, że już tych zaproszeń i sama firma wydająca tą grę, jak i gracze i serwisy rozesłały bardzo dużo. Ich prawdopodobnie bardzo mało osób już chyba nie ma tej gry, ale jeżeli ktoś jeszcze z Was dostępu do Doty 2 nie ma, a chciałby w nią pograć, to mam do rozdania 5 zaproszeń na Steamie do tej gry i chętni proszeni są o napisanie w takim nawiasie kwadratowym, tutaj będzie pokazane na dole, literki D jak Dota i po tym danie jakiegokolwiek komentarza. Może być to cokolwiek, dzień dobry, cześć, co chcecie. Nie chcę dawać już takich jakichś konkretnych haseł, że chcę brać udział czy coś, bo później YouTube traktuje to jako spam, jak jest dużo podobnych odpowiedzi. Także warunkiem tego, że chcecie otrzymać to zaproszenie, jest właśnie w takich nawiasach kwadratowych przed waszym komentarzem dodanie literki D. To będzie dla mnie sygnał, że chcecie to zaproszenie do tej Doty dwójki otrzymać. A czym jest sama Dota? Dota jest, wiadomo, Dota 2 jest grą z gatunku MOBA, czyli Multiplayer Online Battle Arena, czyli walk graczy na wirtualnej takiej arenie. Jest to tak zwana kontynuacja Doty 1, która była modem do Warcrafta strategii. No i gra jest też konkurencją dla oczywiście League of Legends, popularnego LoLa. I chyba będzie stawać z nim w szranki. I zobaczymy, kto wyjdzie z tego zwycięsko. To będzie trudno się przebić, bo sam LoL ma ogromną rzeszę wielbicieli i graczy. Także konkurs, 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 rozdanie, zbiór chętnych ludzi, którzy chcieliby dostać, będę obserwował do piątku, do 24, do 21 grudnia, do 24:00 i w sobotę z tych osób, które będą zainteresowane, wylosuję 5 osób, 5 osób, które otrzymają ode mnie zaproszenia na Steamie do Doty dwójki. To już to zaproszenie zostaje Wam na zawsze, aż do premiery gry. To nie znika, to nie jest jakaś beta, która zniknie. Gra będzie darmowa, także nie wiem, być może tylko te osiągnięcia, które zdobędziecie, zostaną tam skreślone. W tle leci oczywiście tam jakaś krótka moja rozgrywka z Doty dwójki.
Przyglądam się tej grze. Tak samo mam takie jakieś małe epizody z League of Legends. Nie mam czasu zbytnio, żeby w te gry pograć, ale są bardzo interesujące. Zarówno League of Legends, jak i Dota 2. Ta ostatnia też zapowiada się rewelacyjnie, także wypada tylko czekać już na oficjalną <clears throat> jej premierę, która pewnie lada moment. Gra jest oczywiście po polsku. Znaczy na razie napisy są tylko po polsku, czy później i reszta będzie, to zobaczymy. W każdym razie, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam do
Even in death, I cannot see beyond the veil.
zgłaszania się. Ja te 5 zaproszeń rozdam. A prawdopodobnie w weekend będę miał do rozdania już 3 klucze do 24-godzinnego dostępu do gry Warzy. Także obserwujcie też, w weekend pojawi się filmik, w którym nakreślę zasady, ale myślę, że będą podobne jak i tutaj. To co? Do zobaczenia w moim kolejnym filmie i tymczasem borem lasem. Hej!